Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś mam dla Was Wasz ulubiony film, będzie to haul. Właśnie przyszła do mnie paczka z Anglii, więc korzystając z okazji, że mam to wszystko wyciągnięte i na wierzchu, postanowiłam dla Was właśnie taki film nagrać. Sama jeszcze nie wiem, czy to będzie jeden tylko film ze wszystkimi rzeczami, czy to będzie film podzielony na dwie części, z racji tego, że zdawało mi się, że tych rzeczy jest po prostu mniej, ale jak już wszystkie tutaj przyniosłam, zgromadziłam, to boję się, że ten film będzie bardzo długi. I nie wiem, czy go nie podzielę na dwie części, czyli byłby jedna część, to byłby dodatki do domu, a druga część byłyby to ubrania i kosmetyki. Jeszcze nie wiem, to dopiero wyjdzie w praniu, przy montowaniu, więc nie przedłużając, zaczynamy. Zacznijmy może od ubrań. Może na początku też powiem Wam, że będąc w Anglii odpuściłam sobie sklepy takie, które są dostępne w Lublinie, czyli Zara, H&M, Mango. Pochodziłam trochę po Topshopie, po River Island, byłam w Primarku i powiem szczerze, że ja ostatnio jakiś mam problem ze sobą, bo ciężko mi się zdecydować na różne rzeczy i szczerze mówiąc kupiłam sobie dosłownie kilka rzeczy ubrań w Primarku i właśnie zaraz je Wam pokażę. Idźmy może po kolei, bo tu mam taką stertę, więc już nie będę wybierała, jakoś ich wybierała i selekcjonowała. Zacznijmy, idźmy po kolei. Pierwszą rzecz, którą kupiłam, jest to naszyjnik. Naszyjnik w stylu, powiecie teraz, że znowu mówię w stylu boho, ale w stylu boho. On idealny będzie na lato, do białego t-shirta, opalone ciało, zresztą sobie wyobraźcie, tutaj fajnie opalony brązowy dekolt, do tego ten naszyjnik, no super będzie wyglądał. On chyba kosztował 6 funtów, ale przy kasie okazało się, że jest on na wyprzedaży i ostatecznie kosztował on 3 funty. Bardzo fajny, strasznie mi się podoba, tutaj mięta, pomarańcz, tutaj fajne wiszące jakieś takie tutaj wisioreczki. Bardzo mi się podobał, były jeszcze inne kolory, ale w sumie ten najbardziej przypadł mi do gustu, więc zakupiłam sobie to. Idąc dalej, mam tutaj również skarpetki. Skarpetki z reniferem, powiedzmy. Kosztowały one 2 funty. Ja lubię takie rzeczy, zawsze sobie kupuję przed świętami, tak żebym miała właśnie na święta, więc skarpetki. Piżamy w Primarku są piękne, również fajne są szlafroki. Co do szlafroków, ten, który mi się podobał, to kurczę był na mnie za duży, więc szlafroki sobie odpuściłam w tym roku, ale napiszę do Mikołaja, zresztą Mikołaj pewnie ten film ogląda, więc pewnie będzie wiedział, że potrzebny mi jest szlafrok. Ale mam tutaj piżamę, w sumie mam dwie części. Pokażę Wam tak, na początku wszystkie te elementy, które pokażę, one były oddzielnie i kupiłam sobie czerwoną taką bluzeczkę do spania. Ona kosztowała, ta bluzka, 3,5 funta, mam rozmiar szóstkę. Wybrałam sobie czerwoną górę, bo będzie ona pasować do mojego dołu i pokażę Wam tak, mam tutaj dwie części. Pierwszą część, którą sobie kupiłam, są to krótkie spodenki, które są piękne. Ta koronka tutaj, no wygląda fantastycznie, takie romantyczne, no i ta kratka, no i przy okazji jeszcze tutaj ta kokardka, no pięknie to wygląda. I kupiłam sobie te spodenki, wydaje mi się, że raczej będę one już na wiosnę niż na zimę, bo ja jednak lubię długie spodnie zimą nosić, spać w takich. I one kosztowały 4 funty, więc na wakacje będzie jak znalazł.
I drugie spodnie, które już typowo już w klimacie <clears throat> świątecznym, ze wzorkiem również świątecznym i też taką fajną białą kokardką i te spodnie kosztowały 6 funtów. Także piżamę mam już na zimę idealną, strasznie mi się ona spodobała, taki wzór. Były też spodnie długie w kratkę w tym klimacie, ale z racji tego, że mam krótkie spodenki, to chciałam mieć już coś długiego innego. Także mam tutaj właśnie taką fajną piżamkę. Przejdźmy może teraz do akcesorii, szaliki, czapki, rękawiczki. Kupiłam sobie jedną czapkę, która jest piękna. No zobaczcie, no jest taka urocza. Ja wiem, że może jestem trochę stara na taką czapkę, ale sobie pomyślałam, że może pójdziemy kiedyś na sanki, na łyżwy, albo nie wiem, pojedziemy gdzieś na ferie w końcu, to zamiast zwykłej, czarnej, nudnej czapki nałożę sobie taką właśnie fantastyczną czapeczkę. No zobaczcie, no jest po prostu piękna. Ona chyba kosztowała 4 albo 5 funtów, <clears throat> nie pamiętam dokładnie. Kolejną rzeczą będą to rękawiczki. Rękawiczki skórzane, szare, z takim bardzo fajnym, ciepłym tutaj kożuszkiem. One kosztowały 8 funtów. Kupiłam sobie i kupiłam Justynie, bo naprawdę są genialne. One też były w kolorze czarnym i beżowym. Zdecydowałam się na szary z racji tego, że będzie mi pasować do mojej szarej czapki, a zresztą nie chciałam czarnych, no bo już czarne skórzane jedne rękawiczki mam. Kolejną rzeczą to będą szaliki. Nie mogłam się zdecydować, czy wybrać ten, czy wybrać ten, więc kupiłam dwa. To jest ten sam model, wzór również aztecki, tylko ten jest pastelowy. Patrzcie, jaką ma piękną miętę, tu jest róż, fiolet. No śliczny jest ten szal i on będzie mi pasować do moich, teraz znowu obejdę, on będzie mi pasować do moich różowego i błękitnego płaszcza. No jest fantastyczny. I drugi również w tych samych klimatach, tylko że już intensywniejsze kolory. Zobaczcie, widzę na podglądzie ten niebieski z tym, no z białym, no fantastycznie to wygląda. I ten bardziej będę miała do mojej granatowej kurtki. Piękny jest, piękny jest, wprawdzie akrylowy, ale bardzo milusi, przyjemny i dosyć też długi, więc można się już kilka razy nim opleść. Przejdźmy może teraz do swetrów. Mam tutaj w sumie trzy swetry. Sweter numer 1, który mi się strasznie podoba, no jest po prostu piękny. Wprawdzie jest akrylowy, ale ciepły i jest dosyć przyjemny i co najważniejsze mnie nie gryzie, więc to dla mnie to jest priorytet, jeżeli chodzi o wybieranie swetrów. Mają mnie po prostu one nie gryźć. Z tutaj bardzo fajnym dekoltem tutaj ze sznureczkami. Wprawdzie te sznureczki już dwa razy obcinałam, bo się rozciągnęły, ale mogę im to wybaczyć. Był on w dwóch kolorach, bo właśnie ten szary ciemniejszy, był również jaśniejszy. Ja mam rozmiar M, więc on jest taki bardziej oversize'owy, luźny. Świetnie wygląda z jeansami, świetnie wygląda z czarnymi rurkami. Ostatnio mój ulubiony sweter.
I on kosztował coś około 12 funtów. I mam również jeszcze jeden taki zwykły, czarny, klasyczny sweter, tak naprawdę bez żadnych fajerwerków. Zwykły, czarny, dosyć też przyjemny i miły w dotyku, tutaj z kieszonkami. Ja w tamtym roku miałam sweter, on był z taniej odzieży Big Boka. No rewelacyjny sweter, chodziłam nim prawie codziennie, no ale już się ściułał, zmachał, więc musiałam go wyrzucić i zakupiłam sobie ten jako świetny zamiennik. I na sam koniec mam sweter, powiem Wam tak, ja zawsze marzyłam o odpustowych sweterach na Boże Narodzenie, to jakieś renifery, Mikołaje, gwiazdki, TP i TT. Zawsze szkoda mi było kasy, albo tak stwierdziłam, że ale w tym roku stwierdziłam, że jak pojadę do Primarka, muszę sobie taki sweter kupić i kupiłam sobie sweter szary z reniferem. No jest po prostu fantastyczny. No nie wiem, czy wyjdę do nich do ludzi, ale na pewno po mieszkaniu będę w nich chodzić. Tutaj z czerwonym noskiem. On kosztował ten sweter 9 funtów, ale on był na wyprzedaży za, o ile dobrze pamiętam, 6 funtów, więc pomyślałam sobie, dobra, kupię sobie. Więc taki szary, bardzo fajny w takim okresie zimowo-świątecznym, na pewno mi się przyda. No patrzcie. Śmieszny jest, prawda? Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, będą to koszule. Koszula czarna i koszula biała. W bardzo podobnych klimatach. Powiem tak, ja tą koszulę kupiłam pierwszego albo drugiego dnia i ona mi się strasznie spodobała. I tak pomyślałam, że świetnie ona by wyglądała na przykład na Boże Narodzenie, na jakąś taką uroczystość. Do tego ma piękny dekolt tutaj, który jest hitem tego sezonu. Te sznureczki po prostu zawojowały po prostu chyba wszystkich. No, one mi się strasznie podobają, seksownie wyglądają, więc kupiłam sobie koszulę tą i ona kosztowała 10 funtów, mam rozmiar 10, troszkę luźniejsza. Ale ostatniego dnia przed wyjazdem wstąpiłam znowu do Primarka i znalazłam tą koszulę. I szczerze mówiąc, ta koszula biała bardziej mi się podoba. Ona mam rozmiar 8, kosztowała 10 funtów. Ona również ma tutaj ten wiązany przód, a tutaj ma bardzo fajny rękawy dzwoniastowaty, dzwon. Także super mi się ona podoba. W ogóle mam pomysł na film z nią, ale Wam nie będę zdradzała. Także to byłaby moja druga koszula. I jeżeli chodzi o ubrania jeszcze, mam tutaj dwie rzeczy. Sukienka numer 1, którą kupiłam w niedzielę na tych wyprzedażach, które są na boisku, gdzie nazywają się to Car Boot Sale. Tam kupiłam sukienkę. Sukienkę firmy Vera i Lucy za 1 funta. Dla mnie ona jest w stylu azteckim, takich klimatach boho. Dla mojej siostry jest to po prostu choinka, więc powiedziała, że na święta będziesz miała rewelacyjną sukienkę. Zresztą fajnie ona może wyglądać nawet do zwykłych sandałków na lato, jak również do czarnych kozaków, grubych czarnych rajstop, których nienawidzę, ale muszę w nich chodzić jednak zimą. Więc myślę, że ona naprawdę bardzo fajnie będzie wyglądać. Ona jest w literę A, dosyć przyjemna, zresztą za jednego funciaka kupiłam. I z ubrań mam jeszcze bardzo fajne tutaj buty, o których ja Wam już wspominałam w vlogu moim, który się pojawił ostatnio na kanale. Ja byłam w Charity Shop, czyli to tak zwana tania odzież, tylko że Już mówiłam wcześniej, w Anglii nie ma taniej odzieży, tylko są charity shopy, które podlegają pod daną fundację. I tam udało mi się kupić espadryle Mark & Spencer za 3 funty. W stanie idealnym, one są nowe, tutaj jeszcze mają metki. Nie wiem, na pewno nie były chodzone, zresztą widać to po podeszwie. Super będzie wyglądać na lato do opalonego ciała, takiego brązowej, takie nogi, zobaczcie, super będzie wyglądać. Z delikatnym tutaj połyskiem, tutaj ma bardzo fajne też zabezpieczenie, które przydaje się właśnie w espadrylach. Zresztą ja bardzo lubię espadryle, jak zobaczyłam je, stwierdziłam, że muszę je kupić. Za 3 funty, błagam Was, 18 zł, rewelacja. I to by było tyle, jeżeli chodzi o ubrania i przechodzimy teraz do kosmetyków. Co do kosmetyków mam tutaj 4 produkty. Produkt numer 1, o którym Wam również wspominałam w vlogu, jest to krem pod oczy Kiehl's, chyba dobrze mówię. Jest to krem pod oczy z awokado. Używałam go już kilka razy i powiem Wam, że na razie jestem zadowolona, ale też nie chcę Wam mówić recenzji, bo jestem w trakcie jego używania. Zapłaciłam za niego 20 funtów, mam tutaj 10 gram, kupiłam to mniejsze opakowanie sobie Justynie z racji tego, że na początku chcemy te produkty przetestować, czy one się u nas w ogóle sprawdzą. Więc to jest produkt numer 1. Produkt numer 2 jest to Fake Bake Airbrush. Jest to produkt do opalania, teraz jest hit na ten Fake Bake cały i powiem Wam, że nawet Justyna jest naprawdę bardzo zadowolona. Zresztą teraz w okresie jesienno-zimowym, jeżeli ktoś nie chodzi do solarium albo nie był na wakacjach na Karaibach, to ta skóra jest blada jak ściana, moja również, więc pomyślałam, że trochę trzeba złapać koloru, więc kupiłam sobie ten produkt, ja go nie znam, kupiłam go po prostu na próbę, zobaczymy, czy się u mnie sprawdzi. Wzięłam po prostu pierwszy lepszy z półki, mówię, dobra, zaryzykuję, kupię. Kolejne moje dwa produkty będą to produkty do włosów. Numer 1 jest to produkt Bed Head TG Masterpiece. Jest to produkt, który ma nam nabłyszczyć włosy, sprawić, że one będą takie błyszczące, lśniące. Oprócz tego ten produkt też trochę działa jak zwykły lakier do włosów. No i co najważniejsze, pachnie. Tak pięknie pachnie, że można cały dzień siedzieć i te włosy po prostu wąchać. Za ten produkt zapłaciłam 7 funtów, o ile dobrze pamiętam. Całkiem dobra cena. Ja bardzo lubię tą firmę, więc stwierdziłam sobie, że zaryzykuję i kupię i przetestuję, zobaczymy, jak będą działać na moich włosach. I kolejnym produktem, o którym nigdy nie słyszałam i nie mam zielonego pojęcia, czy się sprawdzi, ale zaryzykowałam, jest to produkt Nicky Clark, produkt do ochrony włosów przed wysoką temperaturą. Zachęciła mnie tutaj opis, że to jest angielski, brytyjski najbardziej znany i pełna zaufania osoba, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, więc stwierdziłam, że <clears throat> zaryzykuję. Ja bardzo często prostuję włosy i suszę, więc produkt na pewno mi się przyda. No zobaczymy. Dam Wam znać, co o nim myślę i czy się u mnie sprawdził. I to tyle, jeżeli chodzi o kosmetyki, więc przechodzimy teraz już do Ozdób i dodatków do mieszkania. Jeżeli chodzi o dodatki do domu, zacznijmy od Primarka na początku, bo mam tutaj rzeczy właśnie z Primarka, mam tutaj rzeczy z Home Bargainsa, z Pound Shop i z BM-u. Ostatnio na Instagramie pojawiło się pytanie, gdzie ja to wszystko przytrzymuję, po co mi tyle rzeczy itp. itd. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o rzeczy do domu świąteczne, ja mam szufladę w sypialni pod łóżkiem przygotowaną właśnie na takie rzeczy oraz drugie miejsce jest to półka w kuchni, gdzie mam tam rzeczy wielkanocne i na Boże Narodzenie. Ja mam dwie półki, to mi się wszystko mieści. Tutaj będzie trochę rzeczy <clears throat> właśnie świątecznych, trochę takich neutralnych, z których będę mogła korzystać cały rok. I w tym roku stwierdziłyśmy z siostrą, że powymieniamy się kilkoma rzeczami, więc ja jej wyślę w paczce, ona mi tutaj kilka też dała, więc zrobimy taką wymiankę. U mnie wiecie, te rzeczy to często one się zużywają, często kupuję nowe, część po prostu wyrzucam, bo jeżeli chodzi o ściereczki czy o poduszki, to się po prostu zużywa. No i raz na jakiś czas trzeba kupić nowe, pomijając też fakt, że trochę rzeczy się pobiło z tamtego roku, więc co? Zaczynamy. Dobra, Primark. Zaczynamy od Primarka. Mam tutaj przede wszystkim poduszki, dwie poduszki. <clears throat> One kosztowały chyba, nie pamiętam, 3 funty, 2 funty, nie wiem, nie chcę teraz Wam ściemniać. Jest to poduszka biała z takim srebrnym połyskiem. Ja ją mam zamiar położyć właśnie w sypialni, bo sypialnię na święta będę robiła tak pewnie na biało-srebrno. Zresztą ja lubię bardzo, jeżeli na przykład stoją większe poduszki i na sam koniec, czyli na początek, położona jest taka mała poduszeczka, to bardzo fajnie wygląda, jakoś tak, nie wiem, strasznie mi się to podoba, więc dokupiłam sobie właśnie te dwie poduszki. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, są to ściereczki. Ściereczki kuchenne za 3 funty. Mam tutaj dwie ściereczki, dwa rodzaje. Jedna szara i tutaj jest tak jakby taki list, a drugi jest tutaj biała, również z listem Dear Santa, tutaj jakiś Mikołaj jest. Tak jak klimatach bardziej świąteczna, u mnie to bardzo szybko się zużywa. Poza tym też, jeżeli ktoś tam mieszka, to też może sobie pomyśleć, to jako fajny prezent dla kogoś, bardzo ładnie zapakowane. Zresztą 3 funty 18 zł, uważam, że to jest bardzo dobry deal. To byłaby druga rzecz. Kolejna rzecz jest to świeczka za 2 funty o zapachu wanilia i kokos. Średnio lubię ten zapach, ale powiem Wam szczerze, że ona tak pięknie, ta świeczka wygląda. No jest taka ekskluzywna, duża. <clears throat> Rewelacja, naprawdę bardzo mi się podobała, zresztą ta cena mnie również zachęciła. No i też nawet ktoś ostatnio w komentarzu napisał, że ona bardzo też subtelnie pachnie, więc rewelacja. Za 2 funty myślę, że również dobra okazja. Ona myślę, że będzie stała ta świeczka w sypialni albo w łazience. I oczywiście na sam koniec zakupów primarkowych, żebym zaraz tutaj się znowu nie oblazła, jak w poprzednim filmie.
Kupiłam sobie kocyk bardzo fajny, milusi, tutaj z takimi gwiazdeczkami. Jest dosyć spory, kosztował 5 funtów, bardzo miły. Aż taki, wiecie, że można się przykryć i na pewno będzie nam bardzo miło i ciepło. Bardzo fajny, podoba mi się. No i cena też całkiem spoko, jak myślicie? Ja mam taki jeden biały, ale niestety on już mi się troszkę ściułał, więc wyrzucę i będę miała ten jako nowy. I jeżeli chodzi o Primark, to byłoby tyle. I teraz może pójdźmy do Funciaka. Funciak to Pound Shop. Tam jest wszystko za jednego funta, albo czasami dwie rzeczy za funta i już Wam pokazuję po kolei, co sobie tam kupiłam. Rzecz numer jeden, którą kupiłam, jest to worek Świętego Mikołaja z Juty. Jest bardzo fajny, on mi się tak strasznie spodobał, więc jak go tylko zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę go mieć. On będzie tutaj stał właśnie w moim pomieszczeniu pod lustrem. Ja go wypcham jakąś może, nie wiem, watą, albo włożę tam jakieś stare rzeczy, tutaj zwiążę. Naprawdę bardzo fajnie będzie wyglądać. Ewentualnie położę go pod choinkę, przy choince będzie stał. Także worek tutaj na prezenty to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa jest to pojemnik. Pojemnik metalowy z pingwinem. I w tym pojemniku, on był sam, ale w tym pojemniku już wrzuciłam sobie od razu takie cukierki, laski Mikołaja, powiedzmy. Ja ich bardzo nie lubię, znaczy nigdy mi nie smakowały, więc pomyślałam, że powieszę je na choince i one tutaj macie, było ich chyba 15 sztuk, tylko już włożyłam tutaj, żeby się nie połamały. Więc mamy tak, pingwinka za funta, do tego były właśnie te laski, które powieszę na choince zamiast przy okazji też różnych bombek. Więc to są dwie rzeczy, które kupiłam. Pomyślałam też o tym, żeby tą puszkę wykorzystać jako prezent i na przykład upiec jakieś fajne ciasteczka i włożyć do tej puszki. Myślę, że to byłby też fajny prezent. Kolejne dwie rzeczy, które kupiłam, numer jeden są to karteczki, które się przypina na prezenty. Powiem Wam szczerze, że jakoś tak u nas, nie wiem, jakoś tak te rzeczy nie są takie fajne jak w Anglii. Poza tym tu mam 25 sztuk, a czasami jakaś taka głupia gwiazdka jedna kosztuje z 5 zł w Tesco, więc stwierdziłam, że kupię sobie coś takiego i poprzyczepiam do prezentów i popodpisuję, dla kogo jest dany prezent. I druga rzecz, którą również kupiłam, są to tasiemki. Trzy rodzaje tasiemek, srebrna z błyszcząca, srebrna z gwiazdeczkami, taka jakby troszkę mięta, trochę taka syreni kolor mi tutaj się pojawia na tej tasiemce. Coś takiego jak takie syrenie paznokcie, teraz to są modne. Także kupiłam trzy tasiemki, również do pakowania prezentów za jednego funta. Także uważam, że całkiem dobra cena. Do tego również kupiłam tackę, która chyba będzie leżała tutaj na tym moim stoliku i na niej poustawiam różne świeczki, <clears throat> również w klimatach świątecznych. Kupiłyśmy sobie takie same z siostrą, więc będziemy mieć to samo stało u nas na stole. Bardzo fajne. Jeszcze była taka sama, tylko czerwona z reniferem, ale jakoś, nie wiem, wybrałyśmy tą. Kolejne rzeczy, które chcę Wam pokazać, będą tak, to będą to dwa talerze.
z reniferami. Dla mnie i dla Marcina. Będziemy na nich iść w święta, albo w ogóle w całym tym okresie przedświątecznym i poświątecznym. Ewentualnie położę sobie też na ten talerz może jakieś ciasta, babeczki, albo zrobimy sobie po prostu wigilię ze znajomymi, więc zawsze taki talerz świąteczny się przyda. I powiem Wam szczerze, że ja za <clears throat> te dwa talerze i za kubeczek zapłaciłam 2 funty. Mam takich dwa kubeczki. Proszę bardzo, mam dwa kubeczki. Była tam teraz taka promocja, że za 3 produkty właśnie kubeczki lub talerz, ewentualnie jeszcze miseczka. Za 3 produkty była to cena 2 funty, więc uważam, że też dobry deal. Kubeczki nam się na pewno przydadzą do picia herbaty lub grzańca, więc naprawdę bardzo fajne. No i ta cena również zachęcająca. I na sam koniec kupiłam dwie podkładki, również po 1 funcie, na stół, srebrne, z takim tutaj reniferem, z choinką. Nie wiem dlaczego, ale u nas te podkładki strasznie szybko się niszczą i ja je non-stop wymieniam na nowe, więc tam jak zobaczyłam za 6 zeta, mówię, dobra, wezmę dwie, bo ona tutaj będę przepłacała. Więc kupiłam właśnie takie dwie podkładki na stół. Jeżeli chodzi o funciak, to byłoby na tyle. Może przejdźmy teraz do Home Bargainsa. W Home Bargainsie udało mi się kupić taki talerzyk gwiazdkę. Mogą tutaj być na przykład jakieś ciasteczka, może jakieś cukierki do postawienia na stole. Bardzo fajna, ona kosztowała chyba 3 funty albo 4 i do kompletu moja siostra dała mi mniejszą gwiazdeczkę, tak żebym miała sobie taki po prostu komplecik. Oczywiście biała gwiazda, wszystko w białych klimatach, tak aby pasowało mi do mieszkania. Także gwiazdeczki na pewno się przydadzą na jakieś słodkości. W tym samym sklepie kupiłam również żel do mycia rąk oraz balsam. Ostatnio nam się popsuł dozownik i chciałam kupić coś takiego konkretniejszego, ale nic nie mogłam znaleźć, więc stwierdziłam, że kupię to na takiej ceramicznej podstawce. Nie wiem, jakoś tak to luksusowo wygląda, co myślicie? Bardzo mi się to podoba. Mają pojemność 300 ml, więc uważam, że to dobra okazja, więc to kupiłam właśnie te tutaj właśnie produkty. I na sam koniec, jeżeli chodzi o ten sklep, kupiłam piękną puszkę, która moim zdaniem jest najpiękniejsza na świecie. Puszka z napisem cake, biała, no jest po prostu piękna. Jak ją zobaczyłam, to wiedziałam, że muszę mieć. Powiem Wam, że do kompletu, do tej puszki była jeszcze puszka taka dosyć duża, wysoka na mąkę, na ryż i na makaron. No ale nie do końca mi się to podobało, gdyby na przykład to była puszka na herbatę, na cukier, to już bardziej. No ale kupiłam sobie właśnie to, no jest piękna, no zobaczcie, no jest fantastyczna, jest cała biała. W środku również jest biała, no rewelacja, strasznie mi się podoba i będę miała na ciasteczka taką właśnie metalową puszeczkę. No jest taka, nie wiem, Minimalistyczna, jeszcze ten napis tutaj, no jest po prostu piękna, więc to byłaby ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ten sklep. I mam jeszcze kilka rzeczy z B&M-u. W B&M udało mi się kupić numer 1, będzie to gwiazda. Gwiazda do powieszenia gdzieś na ścianie, może na lustrze. Czarno-biała, bardzo fajna, kosztowała ona 2 funty. Od razu mi się spodobała i kupiłam właśnie ją dla siebie i kupiłam taką samą siostrze. Tutaj mi się przypomniało, jeszcze wracając do Home Bargainsa, udało mi się tam kupić też bombki, nie wiem, jakoś to źle to podzieliłam. Do Home Bargainsa jeszcze będą te bombeczki. <clears throat> One są jakby troszkę takie metalowe. Kupiłam ich 8 i zapłaciłam za nie niecałe 3 czy 4 funty. Z taką czerwoną tutaj wstążeczką. <clears throat> Tą bombkę można otworzyć i na przykład można tam jakąś niespodziankę włożyć, może jakieś na przykład cukierki czy coś takiego. Potem dzieci mogą sobie szukać po choince. Także powiem Wam, że naprawdę bardzo fajne tutaj z taką śnieżynką. Kupiłam ich 8, ale to było w innym sklepie, to było w Home Bargainsie, tylko że jakoś mi się tutaj pomieszały te rzeczy. Ale wracamy już do sklepu B&M i w B&M udało mi się jeszcze kupić tackę. Tackę za 4 funty z napisem vintage. Powiem Wam szczerze, że ja taką tackę, czy podobną tackę kiedyś już kupiłam i ona stoi tam na parapecie, gdzie widzicie te świeczki. Tylko tam ta tacka jest za mała do postawienia ją na stół, tak aby się zmieściła cukiernica, jakiś, wiem, sól, pieprz, jakiś słoik ze słodkościami. Tamta jest zdecydowanie za mała i potrzebowałam czegoś większego i właśnie kupiłam sobie też taką białą tackę. I w tym roku robimy wymiankę z moją siostrą, ja jej tam podeślę kilka rzeczy i ja od niej dostałam takie fajne świeczuszki, pojemniczki na świeczki, na takie podgrzewacze. One już tutaj sobie świecą, dostałam ich 8, więc ja jej coś innego podeślę. I drugą rzecz, którą od niej dostałam, jest to domek. <clears throat> Może to bardziej na walentynki będę miała czerwony, albo może pod choinkę postawię coś, no nie wiem, wymyślę. Również na podgrzewacz taki domek. Także to dostałam od mojej siostry. I moi drodzy, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że mój haul zakupowy z rzeczami z Anglii Wam przypadnie do gustu, że Wam się rzeczy podobają. Może kogoś zainspiruje do jakichś tam zakupów. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Do zobaczenia. Buziaki, pa!